dwadzieścia cztery. Znajdujemy się w Polickim Muzeum Skarb. Mam przyjemność. Co takiego tutaj mamy tak naprawdę?
Tak naprawdę mamy tutaj historię naszego miasta. Akurat ten schron, w którym teraz jesteśmy, tutaj mamy różnego rodzaju prezentacje militarne. Z uwagi na to, że była tutaj w czasie wojny, funkcjonowała fabryka benzyny syntetycznej, było mnóstwo stanowisk dział przeciwlotniczych, które chroniły tą fabrykę, mnóstwo innych obiektów. No i dziesiątki, można powiedzieć, lat naszej tutaj działalności, poszukiwań, no doprowadziło do tego, że mamy tutaj kilka, mogę powiedzieć, kilka tysięcy rzeczy do obejrzenia, które pochodzą właśnie z terenów okolicznych, do, które przylegały do fabryki benzyny syntetycznej.
Wiele legend, wiele mitów, można powiedzieć, narosło, narosło przez lata wokół tej fabryki i wokół tego, co tu się działo. Mówi się o y, kilku obozach koncentracyjnych, mówi się o obozach pracy, y, o ludziach, którzy byli tu zwożeni. O części wiadomo, a, a dokładnie udało wam się zweryfikować, ile tych obozów było.
Tak, oczywiście. Mieliśmy tutaj cztery obozy zbiorowego zakwaterowania, czyli takiej pracy przymusowej. Były dwa obozy karno-wychowawcze, filia obozu koncentracyjnego z, ze Stutthofu. No i tutaj jako ósmy obóz podaje się, że była tutaj też filia obozu kobiecego z Ravensbrücka. Aczkolwiek nie ukrywam, że przez wiele lat próbowaliśmy dotrzeć do jakichś materiałów, jakichś dokumentów, które by to potwierdziły. No, na tą chwilę nam się nie udało. Wszystkie przekazy jeszcze sprzed wielu, wielu lat e, mówią o tym, że była ta filia tego obozu, ale w dokumentacjach na dzień dzisiejszy nie mamy tego potwierdzenia.
Sama fabryka, y, jaki obszar zajmowała, ile ludzi tu mogło pracować?
Znaczy sama fabryka, ta infrastruktura przemysłowa zajmowała około dwustu hektarów. Nie ma takich danych, ile pracowało ludzi, ale możemy śmiało powiedzieć, że to jest kilkadziesiąt tysięcy osób.
Czy udało się gdzieś znaleźć dokumenty, ile paliwa wyprodukowano? Bo mówi się też o tym, że to było paliwo też do rakiet V jeden, V dwa.
No ale tutaj możemy też powiedzieć, te paliwa do rakiet V jeden, V dwa to jest też tak jakby na zasadzie legendy, bo tego też nie ma potwierdzonego. Być może była produkcja, być może prowadzili jakieś tam badania laboratoryjne, bo były, wiemy, że były tu laboratoria, nawet kilka wiemy gdzie, w których miejscach. A Ale czy masowo rozpoczęto produkcję tutaj jakichś paliw do rakiet, no tego nie możemy potwierdzić na tą chwilę.
Z pewnością tematów do rozmów jest dużo, ale też nie chcemy zdradzać wszystkiego. Chcemy, żeby właśnie ludzie przyjechali do was, odwiedzali was, nie tylko Noc Muzeów, ale i powszechniej. W jakich godzinach tutaj można przyjechać, kiedy można przyjechać
Wycieczki z przewodnikiem po terenie fabryki benzyny syntetycznej odbywają się w każdą sobotę o godzinie dziesiątej, czyli nie trzeba się zapisywać. Przyjechać, Spółdzielcza trzydzieści jeden w Policach. Po wycieczce, po zwiedzeniu muzeum można zrobić ognisko. Prowiant niestety trzeba mieć własny. Mamy miejsce, mamy drewno, mamy patyczki, tak więc niczym się nie trzeba przejmować, tylko przyjść, dobrze się bawić i wywieźć stąd wspaniałe wspomnienia.
i przeżywać historię.